Osocze bogatopłytkowe to zabieg, który ciągle cieszy się bardzo dużą popularnością i wiele pacjentek właściwie przychodzi już z życzeniem, żeby taki wampirzy lifting sobie wykonać. Jest to zabieg stosunkowo prosty, a przede wszystkim to, co należy podkreślić, bardzo bezpieczny, ponieważ do zabiegu wykorzystujemy krew pobraną od pacjenta. Osocze uzyskujemy poprzez odwirowanie krwi pacjenta. Mniej więcej z pobranych dwudziestu mililitrów krwi połowę stanowi właśnie osocze. Frakcja bogatopłytkowa jest to mniej więcej około czterech do pięciu mililitrów, więc tą frakcję wykorzystujemy zazwyczaj do leczenia najbardziej strategicznych dla nas okolic. Jest to świetny zabieg, który służy poprawie jędrności skóry, biorewitalizacji, zatrzymaniu procesów starzenia, ale także do korekcji, wykorzystujemy go do korekcji zmarszczek drobnych, fałdów skórnych, a także w leczeniu utraty włosów, łysienia. Wykorzystuje się też osocze bogatopłytkowe do leczenia blizn potrądzikowych, rozstępów skóry. Jest to zabieg stosunkowo prosty i właściwie odczuwalność dla pacjenta jest tak jak zwykłej mezoterapii. Przed zabiegiem pacjenta znieczulamy i po pół godzinie wykonujemy iniekcję z aktywowanego preparatu osocza pacjenta. Zabiegi z osoczem bogatopłytkowym są to właściwie zabiegi od dziesięciu lat wykorzystywane w różnych innych dziedzinach medycyny i z powodzeniem stosuje się je w stomatologii, w ortopedii, w chirurgii, w leczeniu ran, ciężko gojących się ran pooparzeniowych. Jak się okazuje, są to też zabiegi właśnie bardzo skuteczne w celu powstrzymania procesu starzenia. Zabiegi powinno wykonywać się seriami. Mniej więcej zalecamy wykonanie trzech zabiegów w odstępach dwóch do trzech miesięcy w przypadku właśnie leczenia ujędniającego i rewitalizującego skórę. Natomiast zabiegi na łysienie, utratę włosów staramy się dostosować indywidualnie, ale powinny być one wykonywane częściej, mniej więcej co miesiąc.